Wygląda na skrupulatną i odpowiedzialną w wypełnianiu obowiązków. Sprawia wrażenie, jakby w pracę wkładała całe serce i umysł. Czemu więc ją przycinają i rozprawiają się z nią? Jakie niewłaściwe motywy kryją się za tym, jak wykonuje swoje obowiązki? Co zyskuje dzięki temu, że jest przycinana i ktoś się z nią rozprawia?
W roku 2020 zajęłam się podlewaniem nowych członków. Na początku nie było ich zbyt wielu, więc jeśli mieli jakieś problemy, robiłam co mogłam, by pomóc je rozwiązać. Gdy sobie nie radziłam, szłam z tym do przywódczyni. Bałam się, że nowym wiernym zabraknie sił. Później ich liczba ciągle się powiększała i przywódczyni przydzieliła do pracy dwie siostry, a każdej z nas przypisała kilku nowych wierzących. Kilka razy przyszli do mnie porozmawiać o problemach. Opiekowały się nimi pozostałe siostry, więc uznałam, że mam mało czasu i jeśli im pomogę, czy to nie zaszkodzi podlewaniu nowych, za których odpowiadam? To tamte dwie siostry powinny się nimi zająć, nie ja. Więc nie porozmawiałam z tymi osobami, a jeśli coś z nimi omawiałam, to powierzchownie.
Jak ci ludzie sobie poradzili?
Później dowiedziałam się, że niektórzy nie brali udziału w spotkaniach, bo nie dodano ich do grupy, a inni nie brali udziału, bo ich pojęcia nie zostały omówione. To mnie zasmuciło. Pojęłam, że byłam nieodpowiedzialna i nie dbałam o nowych wiernych. Ale nie zdobyłam się na autorefleksję. Wkrótce kilku podopiecznych tamtych sióstr dopadło przygnębienie z powodu problemów życiowych, więc przestali przychodzić. Znałam ich trochę lepiej, więc przywódczyni poprosiła, żebym im pomogła. Nie chciałam tego robić. Tamte siostry odpowiadały teraz za tych nowych, więc poświęcenie im czasu wpłynęłoby na wyniki mojej pracy.
Uznałam to za niekorzystne i znalazłam wymówkę. Powiedziałam, że nie mam czasu na podlewanie dodatkowych wiernych.
Odmowa nowym wiernym pomocy i wsparcia to nieodpowiedzialność.
Wtedy tego nie wiedziałam. Później liderka sprawdziła postępy naszej pracy i spytała, czemu niektórych nowych osób nie dodano do grup, a wiele z nich nie chodzi na spotkania. Chciała znać powód. Powiedziałam śmiało, rozmawiałam o tym z pozostałymi siostrami, ale nie zajęły się tym na czas. Wówczas zapytała, czy to jest wyłącznie ich odpowiedzialność? Usprawiedliwiałam się. Nie zrobiłam nic złego, zajmowałam się swoimi obowiązkami i przekazałam tych nowych siostrom. To nie był mój obowiązek. Zachowałam się rozsądnie. Przywódczyni zganiła mnie za egoizm i myślenie tylko o własnej pracy. Z pracą innych sióstr też były problemy, ale nie zajęłam się nimi, więc nowi wierni nie chodzili na spotkania. Przywódczyni kazała mi na jakiś czas przerwać pracę i skupić się na moich problemach. Byłam zszokowana. Nie mogąc wykonywać swoich zadań, czułam się nieszczęśliwa. Nie chciałam tego zaakceptować. Czy byłam odpowiedzialna za to, że nowi opuszczają spotkania? Tamte siostry odpowiadały za ich podlewanie. Nie powinnam być jedyną winną sytuacji.
Skupiałaś się na tym, co jest dobre, a co złe. Lecz gdy krytykują nas za egoizm i nieodpowiedzialność, musimy dokonać autorefleksji.
Tak, masz rację. Później zrozumiałam, że to stało się przez Bożą wolę i prosiłam Boga, żeby pomógł mi poddać się tej sytuacji i nie winić Go. Byłam nieszczęśliwa, jakby wbito mi nóż w serce. Wciąż rozmyślałam nad sobą, modliłam się. Przeczytałam ten fragment słów Bożych. Bez względu na to, co myślisz, nie wcielasz prawdy w życie, nie jesteś wierny. Masz własne motywy, przemyślenia i koncepcje. Bóg patrzy na takie rzeczy, wie o nich. Czy myślałeś, że o nich nie wie? To głupota tak myśleć. Jeśli nie okażesz skruchy, utracisz dzieło Boże.
Dlaczego je utracisz? Bo Bóg bada serce człowieka. Widzi z jasnością intrygi i sztuczki. Wie, że serce ludzi nie jest z nim zjednoczone. Co trzyma serca z dala od Boga? Ich myśli, interesy, duma i ich małostkowe intrygi. Kiedy te rzeczy oddalają ludzi od Boga i wciąż zajmują ich umysły, jest to problem. Jeśli masz słaby charakter, ale zgadzasz się z Bogiem i chcesz podążać za prawdą, oddajesz się Bożemu zadaniu bez tanich sztuczek, wówczas Bóg to dostrzeże. Jeśli jesteś zamknięty przed Bogiem, żyjesz dla swych interesów i pychy, wciąż myślisz o tych sprawach, opętany nimi, nie zadowolisz Boga i nie da ci On oświecenia, ani cię nie uzna. A twe serce spowije mrok. Więc gdy będziesz pełnił obowiązek, narobisz jedynie bałaganu. To przez twoją samolubność i podłość zawsze knujesz z myślą o własnych korzyściach. Próbujesz oszukać Boga. Nie przyjmujesz prawdy, jesteś nierzetelny w obowiązku, więc nie ponosisz kosztów dla Boga. Kiedy wkładasz w obowiązek minimum wysiłku, wykorzystując to jako szansę na wyłudzenie statusu i reputacji, nie akceptujesz posłusznie przycinania, pewnie obrazisz Boże usposobienie. Bóg widzi wnętrze człowieka. Prawdopodobnie cię odrzuci, jeśli nie okażesz skruchy, a wtedy więcej nie uzyskasz Bożej aprobaty. Amen. Amen.
Amen.
Słowa Boże ujawniły mój stan. W czasie pracy targowałam się z Bogiem, knując dla własnych korzyści. Chętnie pracowałam nad czymś przynoszącym korzyści, inaczej nie poświęcałam temu czasu. Skupiałam się na wiernych, za podlewanie których odpowiadałam, w obawie, że się wycofają. Innym w ogóle nie poświęcałam uwagi. Myślałam, że to nie moja sprawa. Jeśli nie są dobrze podlewani i mają problemy, nie dotyczy mnie to i nie muszę za to odpowiadać.
Gdy ci nowi wierzący chcieli ze mną porozmawiać, to ja nie chciałam rozmawiać o ich problemach. Gdy im w czymś pomagałam, robiłam to pobieżnie. Przywódczyni prosiła mnie, żebym ich wsparła, a ja znalazłam wymówki. Nie myślałam, jak dobrze podlewać nowych, żeby zapuścili korzenie na prawdziwej drodze. Myślałam o swoich korzyściach, a nie o Bożej woli. Byłam egoistyczna. Wyznaczyłam wyraźne granice pracy i obowiązków. Uznałam za rozsądne lekceważyć to, co nie jest moim obowiązkiem i to, co mnie nie dotyczyło. Byłam jak niewierzący pracujący dla szefa, jakby płacono mi za pracę. Myślałam tylko o własnych interesach. Nie chciałam włożyć w to dodatkowego wysiłku. Byłam posługującą. Dla Boga było to obrzydliwe.
Tak też może być. Chcę się zajmować tylko moimi zadaniami i nie przejmować kwestiami spoza zakresu moich obowiązków. To służba, nie pełnienie obowiązku przez istotę stworzoną.
Tak.
Tak, to prawda. Niektórzy nowi wierni nie mogli znaleźć grupy i byli zaniepokojeni, jak małe dzieci, które zgubiły drogę. Przyszli do mnie, a ja powinnam była pomóc im znaleźć grupę i omówić ich problemy. A ja byłam zajęta swoimi zadaniami i zlekceważyłam ich, więc nie chodzili na spotkania. Przez to obwiniałam się i czułam, jakbym nie miała człowieczeństwa. Bóg się ze mną rozprawił i przyciął mnie w swojej sprawiedliwości. Później obejrzałam wideo z fragmentem słów Bożych, które pomogły mi zrozumieć siebie. Antychryści nie mają sumienia ani rozsądku. Nie mają za grosz wstydu, ale cechuje ich także to, że są samolubni i podli. Samolubstwo łatwo zrozumieć dosłownie. Poświęcają uwagę wszystkiemu, co dotyczy ich spraw. Gotowi są za to cierpieć, zaangażować się. Wszystko, co nie ma związku z ich interesami, zlekceważą. Inni mogą robić, co im się podoba. Nie dbają o to, czy ktoś wprowadza zakłócenia.
Pilnują jedynie własnych interesów. Trafniej rzec, że taka osoba jest podła, nikczemna i wstrętna. Określamy ich jako samolubnych. Antychryści w żadnej pracy nie myślą o interesach domu Bożego, a jedynie o tym, jak ta praca wpłynie na ich interesy. Myślą o tym, co przynosi im korzyści. W ogóle nie traktują poważnie zasadniczego dzieła Kościoła. Robią tylko to, co sprawia im przyjemność, co podtrzymuje ich pozycję i władzę. Pracę domu Bożego, głoszenie Ewangelii i wejście w życie postrzegają jako nieważne. Nieważne, jakie trudności w pracy inni zauważyli i zgłosili, jak szczere są ich słowa, antychryści nie poświęcają im w ogóle uwagi. Pozostają obojętni na ważne sprawy Kościoła. Nawet gdy problem stoi tuż przed nimi, zajmują się nim pobieżnie. Tylko jeśli zwierzchnik osobiście każe im rozwiązać problem, niechętnie wykonają trochę pracy, żeby móc mu coś pokazać i zaraz wrócą do własnych spraw. W stosunku do dzieła Kościoła i ważnych spraw pozostają całkiem obojętni, ignorują problemy, które odkryli, a gdy ich o to zapytać, udzielają zdawkowych odpowiedzi i zajmują się nimi niechętnie. Czyż nie jest to egoizm i podłość? Amen, amen.
Amen.
Ten fragment trafił do mego serca. Postępowałam jak antychryst, egoistycznie, myśląc wyłącznie o sobie. Gdy nieobecność nowego wiernego wpływała na moje wyniki, to nieważne, jak ciężko musiałam pracować, z radością podlewałam go i wspierałam i nie czułam znużenia. Ale gdy wierni przydzieleni innym siostrom nie mogli znaleźć grupy, nic nie zrobiłam, choć z łatwością mogłam im pomóc. Zrozumiałam, że byłam zepsuta przez szatana, a stwierdzenia takie jak pilnuj swojego nosa to diabelskie trucizny, którymi żyłam. Byłam egoistyczna i kalkulowałam.
Nowi dopiero przyjęli Boże dzieło dni ostatecznych i mierzyli się z pokusami. Nie mieli nikogo, kto by ich wspierał. Szatan w każdej chwili mógł ich dopaść.
Tak.
Dobre podlewanie nowych członków jest ważne. Nikomu nie jest łatwo stanąć przed Bogiem. Nie wiemy, ile Bóg musi poświęcić, by kogoś ocalić. Ten, kto ma świadomość i człowieczeństwo, martwi się, gdy nowi nie chodzą na spotkania, więc wraz z innymi zastanawia się, jak im pomóc, żeby szybko zakorzenili się na prawdziwej drodze.
Tak.
Ale ja stawiałam swoje dobro nad wszystko inne i nie martwiłam się nieobecnością nowych wiernych. Nie zamierzałam poświęcić ani chwili, by im pomóc. Jak niby liczyłam się z Bożą wolą. Krytykowano mnie, ale nie znałam siebie i unikałam odpowiedzialności. Wówczas pojęłam, że nie mam sumienia i jestem bez serca. Myślałam, że jestem sprytna, bo zajmuję się swoimi obowiązkami, dbam o własne wyniki i że mnie nie zwolnią. To było niedorzeczne. Bóg patrzy na czyjeś intencje w działaniu, czy ktoś poświęca się Bogu, czy stoi na straży pracy i myśli o Bożej woli, a nie skupia się tylko na swoich wynikach.
Tak.
Właśnie.
Jeśli w pracy dbasz o własny interes, nawet jeśli potrafisz cierpieć i płacić cenę, jeśli się nie zmienisz, w końcu Bóg cię obnaży i odrzuci.
Mhm.
Nie rozumiałam Bożej woli i Bożego usposobienia. Stosowałam sztuczki i dbałam tylko o swoją pracę, opóźniając nowych wierzących. Bóg nienawidzi tego, co robiłam. Moje chytre kalkulacje nie mogły uciec przed spojrzeniem Boga. W końcu zostałam obnażona i zwolniono mnie. Spotkało mnie Boże sprawiedliwe usposobienie. Nienawidziłam siebie i czułam się winna. Modliłam się. Boże Wszechmogący, w działaniach myślę tylko o moich własnych korzyściach. Nie ma we mnie człowieczeństwa. Zwolnienie mnie to wyraz Twojej sprawiedliwości. Chcę okazać Ci skruchę, a nowym wierzącym wsparcie, żeby mogli żyć życiem Kościoła.
Amen.
Amen.
Potem z tymi dwiema siostrami miałyśmy wspierać nowych członków. Odkryłyśmy, że niektórzy mieli problemy w życiu. Omówiłyśmy więc z nimi Słowa Boże. Zaczęli sobie lepiej radzić i uczestniczyć w życiu Kościoła. Dzięki wsparciu inni nowi wierni zaczęli brać udział w spotkaniach. Byłam naprawdę szczęśliwa. Poprosiłam siostry, z którymi pracowałam, żeby od razu dały mi znać, jeśli stracą kontakt z nowym członkiem, to będę mogła go podlewać. Gdy wcieliłam to w czyn, poczułam spokój.
Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu.
Po kilku dniach przywódczyni pozwoliła mi wrócić do podlewania. Gdy to usłyszałam, nie mogłam powstrzymać łez. Byłam tak nieodpowiedzialna wobec braci i sióstr, egoistyczna, ale Kościół dał mi kolejną szansę w obowiązku. Dziękowałam Bogu za łaskę.
Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu.
Gdy jesteśmy przycinani, nie jest nam przyjemnie, ale można w tym zobaczyć ukrytą Bożą miłość i zbawienie.
Racja.
Zgadza się.
Później przeczytałam to w Słowach Bożych.
Mhm.
Odkrywszy problem, sprawdź, czy możesz sam go rozwiązać. Jeśli możesz, weź się za to i doprowadź sprawę do końca. Dobrze wypełnij swoje zobowiązanie, skończ to, aby zdać Bogu relację. Tak się działa, kiedy twardo stąpa się po ziemi. Jeśli nie umiesz sobie poradzić, zgłoś to przywódcy i dowiedz się, kto może pomóc. Najpierw musisz spełnić własne zobowiązanie. Wtedy będziesz zajmować właściwą pozycję. Jeśli nie możesz rozwiązać problemu, ale go zgłaszasz, spełnisz pierwsze zobowiązanie. Jeśli uważasz, że coś jest obowiązkiem, który powinieneś wykonać, poszukaj pomocy u braci i sióstr. Zacznij od omówienia zasad, a potem współpracuj z innymi, by skończyć zadanie. To drugie zobowiązanie. Jeśli potrafisz wziąć na siebie je oba, jesteś godzien miana istoty stworzonej i dobrze spełnisz obowiązek. Obowiązek to te dwie rzeczy. Jeśli weźmiesz na siebie wszystko, z czym dasz sobie radę i zrobisz to dobrze, będziesz w zgodzie z wolą Bożą. Amen.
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 Słowa Boże są bardzo jasne. W Bożym domu, chociaż każdy odpowiada za inne zadanie i nasze obowiązki są podzielone, są różne zadania, lecz jedna rodzina.
Tak.
Tak.
Coś może się nie mieścić w twoim zakresie obowiązków, lecz widząc problem, zrób to, co powinnaś. Pomyśl, jak pracować z braćmi i siostrami, żeby nie zaszkodzić pracy Kościoła.
Tak.
Jeśli sama nie umiesz czegoś zrobić, współpracuj z braćmi i siostrami, porozmawiaj z przywódcą, by wypełniać obowiązki i wspierać pracę.
To prawda.
Jeśli widzisz problem, ale nie zwracasz na niego uwagi, jesteś tylko posługującym, nie członkiem rodziny. Gdy to pojęłam, pomodliłam się do Boga, gotowa, by solidnie wypełniać obowiązki.
Dzięki Bogu. Teraz ja też mam ścieżkę praktyki. W naszą pracę trzeba wkładać serce i nieważne, czy coś jest naszym obowiązkiem, trzeba rozwiązywać każdy problem, który widzimy. Taka jest Boża wola.
Tak.
Tak. Pamiętam pewną nową wierzącą, która chodziła na spotkania, a potem przestała i nie wiedzieliśmy czemu, nie było z nią kontaktu. Aż nagle przysłała mi wiadomość z pytaniem, co u mnie. Pomyślałam, że kontakt z nią był trudny, więc muszę wykorzystać okazję, sprawdzić, czy nie wpadła w kłopoty.
Tak.
Ale pomyślałam, że jestem zajęta szykowaniem materiału i mam mało czasu. Jeśli poświęcę go dla niej, może to zaszkodzić mojej pracy. Uznałam, że znajdę kogoś, kto mógłby z nią porozmawiać, a ja zajęłabym się swoją pracą. Wówczas zrozumiałam, że miganie się od tego zadania było egoistyczne. Skoro siostra do mnie napisała, powinnam wykorzystać okazję, by jej pomóc.
Tak.
Tak.
Więc połączyłam się z nią online. Odkryłam, że jej mąż jest przeciwny spotkaniom. Była w stresie, dlatego przestała przychodzić. Znalazłam Boże słowa odnoszące się do jej sytuacji i porozmawiałyśmy o Bożej woli. Zachęciłam ją, by zaufała Bogu w tej sytuacji. Dzięki słowom Bożym wyraziła pewność, że przez to przejdzie. Powiedziała, że tych słów Bożych potrzebowała oraz wyraziła chęć powrotu na spotkania.
To wspaniale.
Dzięki Bogu.
Byłam szczęśliwa, ale też miałam do siebie żal. Wynikał z tego, że rozważałam własne korzyści. Już miałam się wymigać i ją zlekceważyć.
Byłam szczęśliwa, bo zrobiłam minimum tego, co powinnam, dzieląc się z nią słowami Bożymi. Te słowa dały jej ścieżkę praktyki, która może ją uwolnić od nacisków męża.
Zgadza się.
Wdrożyłam prawdę w czyn, poczułam wewnętrzny pokój.
Dzięki Bogu.
Potem w podobnych sytuacjach miałam lepsze nastawienie, przestałam kalkulować i kiedy tylko mogłam, angażowałam się. Stopniowo coraz więcej wiernych pojawiało się na spotkaniach.
Wspaniale! Coś zyskałaś i wzrosłaś dzięki temu, że cię przycięto. To było pomocne w życiu.
Było. Liczę na podobne doświadczenia, lecz przez moją słabą postawę nie rozprawiono się ze mną.
Rozprawienie się z nami to szansa na wejście w życie. To dzięki rozprawieniu się ze mną i Słowom Bożym dowiedziałam się czegoś o sobie i zaczęłam wypełniać obowiązki.
Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu.
Dzięki Bogu.